Cześć, tutaj Grzegorz, trener w firmie Bosch. W dzisiejszym filmie pokażę Wam nową akumulatorową młotowiertarkę w systemie osiemnastowoltowym, model G B H sto osiemdziesiąt siedem L I. Jak widzicie, model występuje w dwóch wariantach, z uchwytem S D S Plus oraz z uchwytem One Chuck. Uchwyt One Chuck jest to nowe, e, rozwiązanie od Bosch Professional, dzięki któremu możemy zastosować osprzęt zarówno na S D S Plus, jak i korzystać z wierteł cylindrycznych lub też z uchwytem sześciokątnym. Dzięki zastosowaniu uchwytu One Chuck w naszej młotowiertarce staje się ona bardziej wszechstronna i elastyczna, także możemy ją wykorzystywać do różnego rodzaju pracy. Jeżeli chodzi o maksymalną średnicę wiercenia, to maksymalna średnica wiercenia w betonie to aż dwadzieścia cztery milimetry, natomiast maksymalna średnica wiercenia w drewnie to jest trzydzieści milimetrów i maksymalna średnica wiercenia w metalu to trzynaście milimetrów. G B H sto osiemdziesiąt siedem L I Professional jest wyposażony we wszystkie systemy kontroli i bezpieczeństwa, których oczekują profesjonaliści. Mam tutaj na myśli między innymi funkcję Kickback Control oraz Vibration Control, a także wbudowany moduł Connectivity, dzięki któremu możemy połączyć narzędzie ze smartfonem i ustawić parametry narzędzia do aktualnie wykonywanej pracy. Powyższe rozwiązania zapewniają użytkownikowi większe bezpieczeństwo, lepszy komfort oraz dają możliwość dłuższej i niemęczącej pracy. G B H sto osiemdziesiąt siedem L I współpracuje z przystawką do odsysania pyłu G D E osiemnaście V szesnaście. Współpracuje również z innymi systemami podłączanymi bezpośrednio do odkurzacza, takimi jak na przykład G D E sześćdziesiąt osiem. Rozwiązania te pomagają utrzymać bezpyłowe środowisko pracy oraz, co ważniejsze, wspomagają ochronę zdrowia użytkownika. Sprawdźmy zatem bardziej szczegółowo, co nowego wnosi ten akumulatorowy, bezszczotkowy młot udarowo-obrotowy. G B H sto osiemdziesiąt siedem L I One Chuck posiada absolutną nowość, specjalny uchwyt, który współpracuje zarówno z osprzętem na S D S Plus, jak i chwytem cylindrycznym i sześciokątnym. Jak już wspomniałem, maksymalna średnica wiercenia w betonie wynosi dwadzieścia cztery milimetry. W metalu jest to trzynaście milimetrów, natomiast maksymalna średnica wiercenia w drewnie to trzydzieści milimetrów. Nie potrzebujemy już dwóch wymiennych uchwytów. One Chuck łączy w sobie cechy konstrukcyjne dwóch uchwytów w jednym, zarówno uchwytu na S D S Plus, jak i uchwytu wiertarskiego. Niezależnie od sytuacji oraz używanego osprzętu, użytkownik potrzebuje teraz tylko jednego narzędzia do większości wykonywanych prac. W modelu G B H sto osiemdziesiąt siedem L I znajdziemy systemy wspierające użytkownika, takie jak Kickback Control oraz Vibration Control. Młot wyposażony jest w integrowany moduł Connectivity, dzięki któremu użytkownik może połączyć młot obrotowy ze smartfonem w dedykowanej aplikacji Bosch Toolbox. Jeżeli chodzi o bezpyłową pracę, G B H sto osiemdziesiąt siedem L I Professional może korzystać z co najmniej dwóch profesjonalnych rozwiązań służących do usuwania pyłu powstającego podczas wiercenia. Jednym z nich jest bardzo wszechstronne i uniwersalne zastosowanie odkurzacza G A S trzydzieści pięć Professional oraz przystawki G D E sześćdziesiąt osiem Professional. Zaletą tego rozwiązania jest to, że system składający się z odkurzacza i przystawki może być stosowany uniwersalnie, niezależnie od modelu młotowiertarki.
G D sześćdziesiąt osiem zamontowany na wężu odkurzacza pozostaje stabilnie zamocowany do stanowiska wiertniczego dzięki podciśnieniu wytwarzanemu przez odkurzacz. Innym rozwiązaniem do odsysania pyłu podczas wiercenia jest zastosowanie dedykowanego systemu G D E osiemnaście V szesnaście Professional, wprowadzonego po raz pierwszy jako specjalistyczne rozwiązanie wraz z akumulatorowym młotem udarowo-obrotowym G B H osiemnaście V dwadzieścia sześć Professional. System G D E osiemnaście V szesnaście jest w stu procentach kompatybilny z nowym G B H sto osiemdziesiąt siedem L I Professional.
Jak widzieliście, G B H sto osiemdziesiąt siedem L I One Chuck to bardzo wszechstronne narzędzie, które doceni nie jeden profesjonalista pracujący w szeroko pojętej branży budowlanej, monter czy też hydraulik. Na koniec chciałbym Wam przypomnieć o platformie Bosch Pro trzysta sześćdziesiąt, dzięki której możecie zarejestrować swoje elektronarzędzie oraz przedłużyć gwarancję. Jest ona dostępna zarówno na przeglądarkę, jak i aplikacja na smartfony. Aktualnie trwa promocja, gdzie po zarejestrowaniu elektronarzędzia Bosch Professional w systemie osiemnastowoltowym otrzymacie punkty. Punkty możecie wymienić na nagrody, takie jak walizki L-Box, akumulatory G B A oraz ładowarki. Żeby dowiedzieć się więcej, kliknijcie w link znajdujący się w opisie tego filmu. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.